Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z Casehuga. Ostatnie dwa odcinki niestety była szklana zerowana. Dzisiaj wróciła nadzieja, <laughs> ponieważ zostało dodane na stronie, ja pierdolę. Jeszcze nigdy się nie spodziewałem, że będę otwierał El Bobritto de Curvito i Tung Tunga, nie? No, testujemy dwie nowe skrzynki, które są mocne, oczywiście będą najprawdopodobniej testowane na Jokerach. Zaraz zobaczycie, jak one tu sypią, ale zanim zobaczycie, no to oczywiście wspomnę o skinie, gdzie macie w tym odcinku do zgarnięcia takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, stawić łapkę w górę, skomentować odcinek, a jeśli mnie lubicie, chcecie wesprzeć, to właśnie w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon32, gdzie dostajecie darmowe 4 zł oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. El Bobritto de Curvito, nie, no, zacząłbym od niego, ale dajmy na początku szansę tutaj tej skrzyneczce. A ja mogę tą skrzynkę wymieszać na bitwach w sumie? Mógłbym od razu wszystkie te skrzynki dodać na raz, tak najlepiej. Dobra, 5 takich, 5 takich i od razu też jokery ich damy i 5 tych, i 5 tych. O! O! I to będzie dobra pierwsza bitwa na przetestowanie tych skrzyneczek. W szczególności, że jeśli chodzi o nasze bitwy, no to widzowie, mamy przegraną passę od, uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć bitew. To będzie siódma, mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, że nie będzie siódma przegrana, że to jednak będzie wygrana. Klikamy bota i zobaczymy, co ciekawego tutaj z tych nowych skrzyneczek, świeżych na stronie nam odda. Na początku nie zboostowany, więc tu szału raczej nie będzie za 4 zł skrzyneczka. Zobaczymy, czy będzie zwracać. O proszę, dwa skiny tutaj zwróciło, dobra. No to jest takie właśnie na przetestowanie. Kolejny raz zwróciło. I trzeci raz zwróciło, ładnie. I tu jeszcze naprawdę, o, jak na skrzynkę za 4 zł, 9 ziko, bardzo elegancki profit i teraz on dostaje. Ej, nie no, El Bobritto tu, nie, to nie jest El Bobritto. Tung Tung to jest Tung Tung. Ale El Bobritto teraz też strzela. 34 zł skina dostał, my 14. Ładnie te skrzyneczki się tu prezentują jak na razie. Naprawdę, nie są ani na Jokerze, ani na czym, a tutaj proszę bardzo. 80 zł. Kurde, tylko najgorsze, że El Bobritto mu lepiej oddał niż mi. Ale teraz wjeżdżają z Jokery tak zwane. Jokery, aż nam się tu strona leciuteńko, grafika popsuła. No musi być tu grubo. Dawaj tą kosę. Dawaj tą koseczkę, lorkę jedną. Proszę, przełammy w końcu tą złą passę na tych skrzyniach, nie? Przełammy, niech to będzie ten odcinek. Ja pierdzielę, dobra, przynajmniej tańsze. Tańszy, no ale to podobno. Nie, no nie. Proszę, daj tą kosę.
No nawet jak dostaniemy tą najdroższą kosę, to jeszcze nie daje nam wygranej, nie? Nie wiem, nie wiem co jest z tymi bitwami. I proszę, i proszę bardzo. Nie wiem, może underdoga, może to jest odpowiedni czas, żeby jednak tego underdoga dać. Tylko ja się boję, że jak ja dam tego underdoga, to że będzie to niestety dla nas zabójcze i będzie jeszcze bardziej bolało, nie? Fajnie, że te skrzynki są takie tanie, jeśli chodzi o te jokery. Bo takich skrzynek właśnie brakowało. Nowych, tańszych na jokerkach. Dobra, ryzykuję jeszcze na zwykłym trybie. Przełamy tą pasę, same jokery i co jak co, trzeba to też powiedzieć, że mimo, że nam ta skrzynka tam nie za bardzo sypała, no to nasz oponent miał szczęście i teraz może dla nas będzie te większe szczęście. Zaczynamy dobrze, ale ja nie chcę gdybać, nie? To są pierwsze skrzynki. Elegancko, nie cieszę się jeszcze. Jeszcze jakby coś nam tutaj wypadło, ta kosa jakby nam wypadła. Ta koseczka przypieczętowała leciuteńko jeszcze wygraną, to bym był zadowolony. Bo tu jeszcze nie ma mowy o niczym. Dawaj, na sam koniec, trzy skrzyneczki, dawaj jedną lorkę. Z tej skrzyni akurat ani jedna lorka jeszcze dzisiaj nie wypadła. Więc może druga para rękawiczek. Dobra, elegancko. One też są bardzo drogie, więc tu... O, masz. Ale widzicie, one są podobno cenowe. Tak, czy te rękawiczki, czy ta kosa, no ta kosa jest leciuteńko droższa, ale nie ma aż takiej dużej różnicy. No teraz ta skrzyneczka, komu wypadnie tutaj Marble Fade'ik, to raczej zgarnie tą skrzynię. Ładnie, rękawiczki, dobrze, musimy się oddalić. Czekajcie, czy mu jak wypadnie Marble Fade, to wygrywa? Czy... Chyba nie. Chyba nie. Kurwa, wygra. Nie, wygrywa. Wygrywa. Jak mu wypadnie Marble Fade? Proszę, żeby mu nie wypadł. A czekajcie, wygrywa? Wygrywa. Chyba leciuteńko wygrywa. To jest różnica paru złotych. Teraz to już na pewno wygrywa, jak mu Marble Fade. Proszę, nie. Tylko żeby na samym końcu nie wzięło. O, pierwsza bitwa. Od trzech odcinków. Jezu! <laughs> Mamy to, widzowie. Boże, jak dobrze, że nie dałem tego underdoga. Jak dobrze, że nie daliśmy tego underdoga. Mimo tego i tak jesteśmy dalej na minusie na tym odcinku. Ale to już jest coś. To już jest coś, bo przynajmniej wygraliśmy bitwę. Czekajcie, stronę mi wywaliło, albo mi internet wywaliło. Próbuję odświeżyć. Czekajcie. Dobra. Mamy, wracamy i teraz, widzowie, dajmy szansę tylko i wyłącznie El Bobritto de Curvito.
Chcę tego fejda trafić. Jeszcze nie trafiliśmy tego fejdzika. Mam nadzieję, że jak już ta zła passa się skończyła, to niech się zacznie ta lepsza i skończmy w końcu odcinek na proficie. Tak jest, a na tej skrzynce, no El Bobritto, no nie może być inaczej. No to musi być skrzynka na przełamanie tej złej zdecydowanie passy. I zobaczymy, czy uda nam się tutaj nie jednego fejda dzisiaj jeszcze trafić. Na tylu skrzynkach w sumie teraz, dobra, rękawiczki, okej, rękawiczki jeszcze pół biedy. To nieistotne, my polujemy tutaj na fejdy. Fejdziki tu nam są niestety przydatne, znaczy stety, niestety, no fejdziki muszą być tutaj dla nas, bo jak nie one, to będzie po bitwie. W szczególności, że rękawiczki, no leciuteńkie też przewaga tutaj jest dla naszego przeciwnika, bo to też początek bitwy, skrzynek jest masa. Tutaj naprawdę, o właśnie o tym mówię, tutaj naprawdę może nie jeden bajonet jeszcze wypaść. O kurwa, tu jest jeszcze nawet inna jakaś kosa. O proszę bardzo, nawet nie wiedziałem. Co ty gadasz, ty? Ej, to tutaj jest dużo innych skinów. O proszę, jest druga kosa, jest druga. Może nie Marble Fade, ale kosa, która daje nam prowadzenie, tylko ten chłop nie jest w stanie się zatrzymać. Patrzcie to! On nie jest w stanie się zatrzymać! Co jest grane? Nie no, to są kurwa jakieś jaja. Chłopie, zatrzymaj się, gościu, weź porozum do głowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze to. Dobra, dobra. Nie wiem, ja jestem dziecko nieszczęścia, dziecko niefarta. Może jakby tu Marble Fade jest... Dobra, to jest niemożliwe. Chłop co skina trafia lepszego skina. To praktycznie skina. 10 do 17. Nie ma szans, nie ma szans. Dwie kosy by nam musiały tu wypaść i jeszcze to by było mało. Nie ma po prostu szans. Ja pierdzielę, co to jest za bitwa w ogóle, ile tu wypada rzeczy. Tylko szkoda, że wszystko dla niego. Szczerze powiem tak, skrzynki naprawdę jak na jokery są tanie i sypią te skiny. I nawet te pojedyncze, mimo że dużo ich nie otwieraliśmy, to coś tam sypały. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tu złotych skinów. Dobra widzowie, niestety dzisiaj też bez happy endu. Skrzynki przetestowane. No to była bitwa, którą zdecydowanie byśmy mogli zakończyć tą złą passę i bylibyśmy naprawdę nawet nie na proficie, bo nawet nie można mówić o proficie, ale leciuteńkie odkucie by było i byłyby możliwości. Widzimy się jutro, widzowie, dziękuję ślicznie, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Kocham was. Nara.